Siemanko moi kochani, witam was ponownie na kanale Po Prostu Geek. Dziś wjeżdżamy z kolejną długo oczekiwaną nowością, oczywiście przeze mnie długo oczekiwaną nowością, nie wiem czy przez was, ale przeze mnie na pewno. Coś z Gwiezdnych Wojen, moi kochani, tak, coś z Gwiezdnych Wojen. Oto ta nowość, moi kochani, oto ona. Tadam! Oto jest Boba Fett, moi mili, hełm Boba Fetta, zestaw o numerze, o bardzo długim numerze, czekajcie, 75277, a nawet nie taki długi, 625 klocków, moi mili. Za chwilę dowiemy się, jak to wygląda. Yo! I tak jak wspomniałem, mamy tutaj długo oczekiwaną nowość przeze mnie, moi mili. Proszę zobaczyć, jakie to jest wielkie pudełko. Nie spodziewałem się, że to pudełko będzie takie duże. Naprawdę nie spodziewałem się, że to pudełko będzie aż tak wielkie. Ale jest, moi mili, jest naprawdę, naprawdę spore i muszę przyznać, że jaram się tym. Samo pudełko jest niesamowite, jak możecie zauważyć. Mamy tutaj napisane co to jest, Boba Fett. Mamy tutaj mały znaczek z Mandaloriana. Tak jest, czyli tą czaszkę z kłami, można powiedzieć, z kłami. Samo pudełko jest matowe, ale samo zdjęcie tutaj naszej maski jest odblaskowe, jest takie odblaskowe, błyszczące i sprawia to wrażenie ekskluzywności. Naprawdę sprawia to wrażenie, że jest to towar ekskluzywny i tak według mnie jest. Naprawdę świetnie to wygląda. Myślałem, że to pudełko będzie mniejsze, ale jest wspaniałe, jest wspaniałe. I jeśli chodzi o ilość klocków, jest większa ilość klocków niż w ostatnim zestawie, który robiłem, czyli DO, a zestaw jest tańszy, także same plusy, same plusy naprawdę. Zobaczmy jeszcze, jak wygląda tył pudełeczka. Z tyłu mamy pokazane z profilu nasz hełm, do tego mamy pokazany oryginał z filmu plus zdjęcie jeszcze raz od frontu, z tym, że z wysokością naszego hełmu, z rozłożonym wizjerem ma on 21 cm. Plus jeszcze jedno dodatkowe zdjęcie z filmu oraz tutaj boczek. Proszę zobaczyć, jak to pięknie wygląda. Proszę zobaczyć, jak to się prezentuje niesamowicie. Mamy tutaj emblemat 40. rocznica Imperium kontratakuje. Tak jest, w tym roku mamy 40. rocznicę Imperium kontratakuje. Moi mili, mamy tutaj kolejny hełm i no, tak jak powiedziałem, pudełko jest nieziemskie, naprawdę jest nieziemskie. Chcę zobaczyć, jak wygląda pudełko z hełmu Stormtroopera, który już do mnie idzie niestety z dużymi opóźnieniami. Nie jest to moja wina, ale tak jest. Po prostu z dużymi opóźnieniami to wszystko po prostu do nas idzie w tym czasie.
Ale musicie być cierpliwi, bo tak jak wspomniałem, oj, będzie się działo, będzie się działo. Kolejna nowość już jutro, kolejna nowość już jutro, mam nadzieję. Także coś się będzie działo, ale nie zdradzę Wam co. Także tak, co Wam jeszcze pokażę, co przeważnie nie pokazuję Wam, jak wygląda instrukcja, moi kochani, jak wygląda instrukcja. Tak oto prezentuje się instrukcja do tego zestawu. Jak widzicie, mamy tutaj oczywiście hełm na froncie, ale instrukcja w środku jest czarna, moi mili. Tak, jest czarna. Jeśli chodzi o wprowadzenie, proszę zobaczyć. Tutaj mamy wprowadzenie, małą historię hełmu Boba Fetta. Mamy bardzo piękne zdjęcie. Jest to zdjęcie ze sceny miasta w chmurach. Tak, dokładnie z miasta w chmurach, gdzie został zamrożony Han Solo, moi mili, gdzie został zamrożony Han Solo. Niesamowita sprawa. Przewróćmy stronę. Coś, co się nie spotyka. A, chciałem Wam jeszcze jedną rzecz powiedzieć. Ten zestaw jest plus 18, tak, od 18 roku życia. Niesamowite, co? 18, od 18 roku życia plus 18 i co dodali? Jak tutaj używać naszego chwytaczka, rozdzielacza. <laughs> Niesamowite. Dla tych, dla plus 4, dla, nie wiem, Harry Potter czy cokolwiek innego. Nigdy tego nie było, nie widziałem. W Technicsie też nie widziałem. A tu proszę, jaką nam dali instrukcję, jak używać chwytaczka. Tak się oto prezentuje nasz chwytaczek, moi mili. Teraz już wszyscy będziecie wiedzieć, jak prawidłowo z niego korzystać. Na końcu mamy jeszcze pokazane co? Ilość klocków. Tak jest. I wiadomo, że tutaj mamy pokazane ilość torebek jeszcze i co się w każdej torebce kryje, czyli mieliśmy 5 torebek. Samych torebek nie będę Wam pokazywał, bo nie ma po co. Dobra, ale teraz sobie przejdziemy do najważniejszego. Do naszego zestawu. Jo. Proszę Państwa, oto jest zestaw, na który tak wielu czekało i się już ukazał. Wiem, że daty zostały przekładane, co możemy poradzić na to, ale jak Wam się podoba? Jak Wam się podoba pierwsze wrażenie tego wspaniałego hełmu, tej wspaniałej konstrukcji? Niesamowite. Jest mnóstwo technik zastosowanych, jeśli chodzi o budowę, jeśli chodzi o sam hełm. Jest to bardzo dobre odzwierciedlenie oryginału, moi mili. Mamy tutaj naprawdę dużo szczegółów. Sam front tego hełmu, czyli widzicie tutaj ta maska, ta przejrzysta część, przez którą on patrzy, no wygląda naprawdę, naprawdę nieziemsko. Tutaj wszystkie te detale, tutaj wgniecienie na kasku, które ma, Ci, co oglądają, wiedzą, to jest wgniecienie prawdopodobnie po jakiejś kuli, blasterze lub czymś takim, lub po upadku. Jest w oryginale, w oryginalnym hełmie jest wgniecienie, tutaj to wgniecienie też zostało zachowane. Kolory tego wszystkiego, widzicie, jak to zostało zbudowane boczkiem. Tutaj w środku jest taki patyczek, który no po prostu niesamowicie to wszystko trzyma i no brak słów. Mamy tutaj jeden klocek. Nie jest to naklejka. Mamy tutaj nadrukowane Star Wars, Lego Star Wars, Boba Fett. No, muszę przyznać, że na półce na pewno ten zestaw będzie wyglądał nieziemsko. Tutaj te wszystkie techniki, to wszystko tak ładnie jest tutaj zrobione, że nie widać tutaj żadnych prześwitów, moi drodzy, nie widać żadnych prześwitów. To wygląda naprawdę, jakby to była szybka jakaś czarna. Także no postarali się, postarali się. Tak samo tutaj z boku wszystkie szczegóły, które są w oryginale, tak samo zostały tu zachowane. Jak widzicie, te krzywizny są też niesamowicie zorganizowane. Tył hełmu prezentuje się też nieziemsko. Naprawdę prezentuje się tak, jak powinien się prezentować. Tak jak mówię, mamy tutaj jedną krzywiznę, tu mamy kopułkę taką zrobioną i to wszystko jest wspaniałe. Plus cała ta podstawka. No, sami widzicie, że na pewno na półce będzie to wyglądać dobrze. Porównamy to na pewno do drugiego hełmu, który pojawi się już za niedługo. Mam nadzieję, że jeszcze w tym tygodniu zobaczymy Stormtroopera. Mam nadzieję, takie jest założenie. Dodatkowo, jak sami widzicie, mamy tutaj wizjer, przez który mógł przybliżać, widzieć, co się dzieje, celować. Tak jest, mamy. A w dodatku ten wizjer się rusza. Tak jest. I możemy go ustawić tutaj na froncie, tak jak to było w oryginalnym filmie. Proszę zobaczyć. Czyż nie jest wspaniały? Jest. Tutaj nam się też to jeszcze odgina. Proszę bardzo, to możemy jeszcze bardziej odgiąć. Jest odgięte. Bardzo dobrze się to prezentuje. Tutaj nam się zagina i z powrotem nasz Boba Fett może patrzeć, mierzyć, celować, cokolwiek mu się żywnie podoba. Naprawdę ten hełm jest niesamowity. Tej strony Wam jeszcze nie pokazałem. Proszę bardzo, tak się prezentuje jeszcze z tej strony. Obrócę go dla Was jeszcze. Naprawdę jest to coś niesamowitego. No i mówię, cena była tańsza niż zestawu z DO, który miał mniej części, większe elementy, łatwiejszy do zbudowania. Ten jest plus 18 w dodatku, jest tańszy, jest ładniejszy. Pudełko, które po prostu zachwyca, naprawdę pudełko, które zachwyca.
Jestem po prostu w niebo wzięty, proszę bardzo. Tak jest, pudełeczko plus zestawik. Wszystko to, co powinno być. Wszystko to, co powinno być, jest zachowane. Jedne naprawdę z bardziej ekskluzywnych zestawów. Mam nadzieję, że podobała Wam się ta recenzja. Była szybka, krótka, na temat, także wszystko jest tak, jak powinno być, moi mili. Wszystko jest tak, jak powinno być. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że zaglądniecie jutro. Jutro kolejne nowości. Nie mówię, że z Gwiezdnych Wojen. Nic Wam nie mówię. To jest niespodzianka, więc zobaczycie jutro. Jutro się wszystkiego dowiecie. Ja się z Wami żegnam. Miłego oglądania albo miłego wieczoru Wam życzę w każdym razie. Dobra, dzięki wielkie, bądźcie grzeczni i niech geek będzie z Wami. Yo!